Liczy trzydzieści siedem osób. Za pośrednictwem mediów też chcemy zaprosić wszystkie inne organizacje do włączenia się w pracę nad budową pomnika. Przypomnijmy, że pomnik będzie zlokalizowany, mam taką nadzieję, bo wystąp-, wystąpiliśmy w tej sprawie do wojewody o udzielenie zgody przy rondzie Żołnierzy Wyklętych. Więc komitet teraz będzie zastanawiał się nad kształtem, nad inskrypcją. W komitecie, tak jak powiedziałem, trzydzieści cztery osoby reprezentują głównie organizacje z terenu powiatu dzierżoniowskiego. Zapraszamy inne organizacje i inne osoby, które chciałyby się włączyć w tę inicjatywę, do przyłączenia się i właśnie do udziału w komitecie honorowym. Liczymy, że pierwszego marca dwa tysiące siedemnastego roku odsłonimy ten skromny, ale ważny monument. I to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, o której chciałbym powiedzieć i za pośrednictwem mediów też zaprosić samorządowców powiatu dzierżoniowskiego do udziału w tej inicjatywie. W drugiej połowie listopada, najprawdopodobniej w Wałbrzychu, organizujemy szkolenie dla samorządowców. Szkolenie będzie zorganizowane przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Jest przez, skierowane do samorządowców oraz wszystkich podmiotów, które zajmują się zabytkami i które chciałyby zabiegać o środki, które w ramach dotacji Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego przekazuje każdego roku podmiotom, które aplikują o to. U nas na Dolnym Śląsku jest bardzo wiele zabytków, bardzo wiele potrzeb. Dotyczy to głównie budowli sakralnych, ale nie tylko. W związku z tym wszystkich już dzisiaj zapraszamy. Będzie to najprawdopodobniej ostatni tydzień listopada w Wałbrzychu. Jeszcze będziemy szczegółowe zaproszenia rozsyłać do wszystkich samorządów, ale już dzisiaj sygnalizuję o tym. To jest między innymi jedno, jeden z efektów pokłosie wizyty ministra Jarosława Sellina, wiceministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, z którym w poniedziałek objechaliśmy część naszego terenu, terenu naszego okręgu wyborczego. Przekazuję listę, gdyby Państwo chcieli na stronie umieścić albo jakoś podzielić się tych organizacji, którym, którym, które weszły do komitetu, a jak są jakieś pytania, to mogę spróbować na nie odpowiedzieć.